Cześć, jestem Witek i witam Was na kanale podlewane kropka p l. W tym filmie pokażę Wam, jak przycinać krwawnika. Zapraszam do oglądania. Krwawnik to bylina o bardzo niskich wymaganiach glebowych i uprawowych. Bardzo dobrze znosi suszę, jednak nie jest rośliną zimozieloną. Co za tym idzie, cała jej nadziemna część na zimę obumiera, by wiosną odbić z powrotem od korzenia. I jak przyjrzymy się tutaj pomiędzy tymi suchymi pędami, możemy zobaczyć, jak pięknie odbija nam już tegoroczny krwawnik. W mojej opinii najlepszym terminem na przycięcie takiej rośliny jest wiosna po większych mrozach. Jednak możecie też to zrobić jesienią, jeśli bardzo razi Was wygląd tych zasuszonych pędów. Jak przyciąć taką roślinę? Słuchajcie, wszystkie te suche pędy już nie żyją, także przycinamy ją praktycznie przy samej ziemi. Nie zostawiamy nic z tych suchych pędów, a więc możemy zaczynać przycinanie. I koniec, zabieg jest już skończony. Teraz pozostaje nam tylko czekać na piękne i obfite kwitnienie. No i słuchajcie, ja się już z wami żegnam. Bardzo dziękuję za uwagę. Wszystkie ważniejsze informacje znajdziecie na dole w opisie filmu i do zobaczenia w następnych filmach. Cześć!